Witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj idziemy do szkoły.
Tak! Dzisiejszym zadaniem jest szkoła. Okej. W którą stronę jest szkoła?
Szkoła. A jesteśmy...
Mm, nie, a, nie, nie!
Chyba tam. Nie, to są samo...
To są...
Możemy iść do samochodów. O!
Krystian, nie chcemy iść do samochodów. Naszym zadaniem jest pójście do szkoły.
Nie, ale tu idziesz, halo, ale umysł cię tu prowadzi właśnie.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. My idziemy do szkoły. Szkoła jest naprzeciwko domu. Każdy to wie.
A, okej, okay, tak.
Krystian, proszę cię. Na pewno to jest szkoła.
Ale mam Yandere vibe'y, ale mam Yandere vibe'y, o Jezus.
Tak! Musimy znaleźć dziewczynę. O mój Boże, widzę!
O, jest! Czemu jest łysa?
To jest moja dziewczyna nowa, Krystian, sorry.
Aha, okej.
<laughs> Bądź dziewczyną, proszę.
Dobra. E, wesołego Dnia Walentego.
Wesoły walentynek!
<laughs> Jest. Więc gdzie jest mój walentynkowy prezent?
E, prezent. O nie, zapomniałam!
Nie mów mi, że zapomniałaś.
Oczywiście, że mam dla ciebie prezent. Muszę, muszę znaleźć jakieś, jakieś distraction, Krystian, pomóż mi. Muszę, muszę jakoś zwrócić uwagę.
No, odwrócić uwagę.
No, no.
Więc gdzie to jest?
Patrz! Zobacz to! Mikro, super mały dinozaur! <laughs> Dobra, myślę, że się odwróci.
Zbieraj kwiatki.
Dobra, szybko, szybko, czekaj, a są tylko czerwone? Dobra, dobra, zbieramy wszystkie.
Wszystkie są takie same.
O mój Boże, o mój Boże.
Masz dopiero trzynaście procent.
O mój Boże, one się respią z powrotem! <laughs> Nie!
Wow.
O mój Boże, mój Boże, mój...
Czyli możesz uzbierać sto procent?
Dawaj, zbieramy.
No bo jest tak, że możesz pogadać z dziewczyną, za, jak będziesz miała więcej niż jeden procent.
Tak, tak, ale zrobimy najpierw...
A ty, ale ty maksujesz, maksujesz, dobra, rozumiem wszystko.
Tak, bo jak trzeba bukiet, to iść na całość, tylko nie błagam róże, że róże są beznadziejne.
Oh yeah! I uwaga.
O mój Boże, ja idę ponad sto procent!
Ola. <laughs> Jesteśmy powyżej stu procent.
Dobra, ile robimy?
Eee, no, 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 no.
sto pięćdziesiąt, dobra, niech będzie.
Tak mi się właśnie wydaje.
Albo dobra, zrobimy, yy, zrobimy taką liczbę, żeby, o, żeby była brzydka, nierówna, żeby wszystkich denerwować. Nie, poczekaj, o, nie, siedem musi być.
Teraz jest nierówno.
O, jaka brzydka, Bleh, sto czterdzieści siedem, fuj.
No.
<clears throat>
Gdzie ten mikropace, coś tam, coś tam?
O, nieważne, wydawało mi się, że widzę jednego.
Dobra, to gdzie mój prezent?
Boże, jakie to... Jakie ma oczy! Wiem, że kochasz kwiatki, więc proszę! O mój Boże, ile kwiatków!
No, dostałam sto czterdzieści siedem kwiatków.
Ciekawe, kiedy to policzyła?
Jesteś taka wspaniała.
Uff, udało się. <laughs> O.
E, spodziewałem się czekoladek.
Po tym czasie.
E, tak.
O nie, wydałam całą moją kasę na... Na co? Na emotkę małp?
Emotkę małpy.
Okej, dobra. Hmm.
Ta. No idziesz lemoniadę sprzedawać.
Będziemy... Tak, tak, idziemy. O, dobra, dobra, idziemy tutaj lemoniadę sprzedać. Dzień dobry. O.
Ile masz?
Nie wiem, co się stało. Nie wiem, co się stało.
Co pięć sekund będą się pojawiać. Potrzebujesz dwadzieścia, masz dziesięć dolków.
O!
Masz już dwadzieścia.
Jak się... <laughs> Upgrade. No co? Co chcesz zobaczyć? Możemy zrobić...
Perse... A.
No, no.
Nie no, okej, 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 okej. Nie no, masz dwadzieścia, nie wiem, czy chcesz jeszcze sprzedawać.
Proszę, proszę. Ja nie wiem, za ile jest czekolada.
No, jest napisane było, że za dwadzieścia chyba, tak?
Myślisz? A to gdzie jest sklep? No na pewno tutaj.
No, <laughs> no nie wiem, zastanówmy się.
Okej.
<laughs> Gdzie może być sklep?
Dobra, dobra, dobra. Na pe- <gasps> Ale są też misie.
Wydaje mi się było, że czekolada kosztuje dwadzieścia. O, może coś lepszego kupić. I są też wisiorki.
Ej, tam wisior misie. Ja bym tego różowego albo tego miodowego chciała. O mój Boże. Ale to nie ja dostaję, to dziew- moja dziewczyna dostaje. Dobra. Wie...
Już, kupione.
O.
O.
Nie, dobra, nie, nie, nie będziemy tego robić, nie będziemy tego <laughs> robić.
Dobra, możesz dać jej jedną.
Może kiedy indziej.
<laughs> Siedzenie i farmienie.
Niech ma jedną.
Te, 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 te.
Nie, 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 nie. Dostała sto czterdzieści siedem kwiatki, nie potrzebuję więcej czekoladków. Jedna starczy. <clears throat> Okej.
O.
Cześć, kochana. Uśmiechnij się, przyniosłam ci czekoladki. <laughs>
Dawaj.
Podaję czekoladki.
Tylko jedna?
O.
Nie masz niczego więcej?
E, nie, to wszystko wydałam e, całe dwadzieścia dolców na to. O, o.
O, niezadowolenie. Uuu. No, wydałaś pieniądze na to. <laughs> Ale wszyscy dali mi misia.
Nie, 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 nie.
Uuu. Nie, chwila. A wszyscy, wszyscy ode mnie z klasy dostali misia od swoich chłopaków. Ja też chcę jednego.
Tak, tak. Dla ciebie wszystko.
O.
<laughs> Co to jest za jakiś wyścig walentynkowy?
Kup dwa. Kup dwa. Ale musisz najpierw sprzedać chyba więcej.
Dobra, ale... O mój Boże, ale...
Ja nie wiem, po ile są miśki.
Poczekaj, zobaczmy, po ile są misie. <laughs> O mój Boże!
Myślisz? Ja, ja nie wiem, po ile są. Weź od razu sprawdź, po ile są naszyjniki.
Dobra, dobra. E, za pięćdziesiąt...
pięćdziesiąt.
Nie mogę zobaczyć za ile.
Nie, nie możesz. Czyli pewnie będzie za stówę.
Nie ma, nie ma ceny.
A może za tysiaka?
No dobra. Misia, ale jednego misia, dobra? Jednego.
Misia pysia, tak.
Dobra, dobra. Robimy tak, sell. Boże, trzeba zrobić, żeby...
To nie kupujesz dwóch misi?
E, poczekaj, a mogę na dwóch? Nie, nie mogę na dwóch, dobra.
Nie, tylko jedno się, się dzieje jakby.
Masz.
Jedno działa tylko.
No ale dostaję jedną czekoladkę, co to, co, co, to co, teraz dwa misie mam dostać?
No to i jednego misia w takim razie, no stać się już.
A, dobra, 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 stać mi.
<laughs> Mózg się zawiesił.
Idziemy. Dobra, cii, cii, cii.
<laughs>
Idziemy jej kupić misia. Chodź, misiu.
Dobra.
O, o, co to jest super buy?
Dobra.
Dobra, nie, nie będziemy żadnych robuxowych rzeczy. Tfu, tfu, tfu.
<laughs> Nice.
Nie.
Sprzedaj od razu po drodze jeszcze jednemu klientowi lemoniadę.
Tak, tak, zrobię to, zrobię to, zrobię to. Dobra, dobra, proszę.
<laughs> Damn. Ale jesteś obrotna, Ola.
Idziemy do mojej pięknej dziewczyny. No pa, pa. <clears throat> Dajemy jej misia.
Mhm.
Hej, uśmiechnij się, mam dla ciebie coś.
Czy, dos- czy dajesz mi misia? Zdobyłaś mi misia.
Tada! Podaje mi się.
O, ten miś jest taki słodki, ale tylko jeden?
O mój Boże.
Tak, najlepszy!
Lubię go. <laughs>
Aha, aha.
No, mówiłem.
Nie, nie, to, to, to nie było lubię go, to było lubię go.
Musisz...
Mm, lubię go.
<laughs> Idź sprawdź. Sprawdź, po ile jest naszyjnik.
Idę sprawdzić, bo jest naszyjnik.
Jak widać, jak widać nie, nie liczy się to, yy, jaki jest ten miś, tylko ile ich jest.
Jezus, najgorsze są takie baby, które chcą w kółko.
A po co byłoby ci więcej misi? Bez sensu. Bra, u.
Mm.
Aha.
Wiesz co, szczerze, szczerze, ja bym chciała dostać ten pierwszy, bo jeszcze, bo jeszcze byłby taki pożytek z niego, żebym go zjadła.
No, znając ciebie to ta...
<laughs> Najlepsze, tylko dlaczego cukierki kosztują sto? Dobra, masz lemoniadę i się wypchaj.
Tego nie wiem.
Okej, dobra.
Uuu, prawie się wypchał.
Dawaj, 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 dawaj. No, proszę, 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 dawaj, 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 chodź, chodź, chodź.
To zbierasz stówkę, tak?
Lemoniada, lemoniada, lemoniada. Proszę. Tak, zbieram stówkę.
Stówkę zbierasz, tak?
Tak, nie będziemy kupować jej więcej, bo ona jest wymagająca i mi się to nie podoba.
Dobra. A, Ola, Ola, Ola. Jest napisane po prawej.
Tak?
You unlock the jewelry store and can hire employee at the lemonade stand.
<gasps>
Pewnie przy tym drugim.
Jak?
Za tysiąc.
<gasps>
<laughs> Już masz stówę.
Mhm. Mhm. Zakładam, że w pewnym momencie gry będę musiała kupić tego drugiego gościa. Boję się tego trochę. Nie będę ukrywać.
No znaczy, musiałabyś farmić, pewnie dlatego to jest, że jak chcesz coś, jakieś lepsze zakończenie, to no.
Dobra, dobra, dobra. Kupujemy cukierkowego naszyjnika. No i idealnie.
A to ci, a po prostu, po prostu procenty ci daje.
Tak, bierzemy, bierzemy cukierkowego.
Uuu.
Ten jest najlepszy.
Śmiesznie było, jakby dało jeden procent.
Mam nadzieję, że się ucieszy, bo ja sama bym chciała taki dostać.
Tak, na pewno się ucieszy. Mhm.
Słuchaj, moja bejba, masz tutaj niespodziankę. <clears throat>
Ciągle zła.
Mam dla ciebie coś, co... O, o, nie będę tak mówił, bo to jest trochę niemiłe. <clears throat> Po prostu to weź.
O, daj mi zobaczyć.
Mhm, mhm.
Liczę na coś dobrego. Dostałam cukierkowy naszyjnik.
A.
Wszyscy będą się ze mnie śmiać.
Nie, nie będą, bo nie... Bo, bo co? Bo...
Bo nie mogą zjeść swojego naszyjnika tak jak ty.
Bo... No właśnie. To jest to, o czym mówiłam.
Hmm.
<laughs>
Idź do domu sama. Idę... Co? Idę sama do szkoły.
Sama do, sama pójdzie do domu po szkole.
A po szkole.
Tak. O nie, o nie, trzeba coś zrobić, żeby ją...
<laughs> Kup samochód. <laughs> Idziesz do tego, idziesz do tego samo, samochodowego po prawej. Prawo.
<laughs> Poczekaj, poczekaj.
<laughs> Ola, po ile jest samochód?
Mam nadzieję, że za dziesięć, bo tyle mam.
<laughs> Ej, Ola, Ola, Ola!
To po to były te samochody.
Po lewej jest custom girlfriend. Możesz to kliknąć?
Mogę, ale...
A, w ten sposób.
Ale ja uważam, że nasza dziewczyna jest piękna, więc nie będziemy jej...
A sprawdziłaś w ogóle, co to są perki? Bo masz perks jakieś i nie wiem, czy to są jakieś twoje umiejętności. O, możesz coś...
Ale to są jakieś... To są jakieś game passy.
Nie, ale zobacz.
No.
Jedna minuta, jeden punkt. Masz dwadzieścia osiem, czyli możesz na co wydawać.
Ale ja nie chcę...
A możesz kupować te Game Passy. Czyli mógł-, mogłabyś kupić dwa, dwie monety.
Dobra, ale ja... Dobra, ale... Dobra, dobra, to nie jest ważne, to są nudne rzeczy, które my tutaj robimy.
Kupuj.
Słuchaj.
<laughs> Tysiaczek, tysiaczek, ty, tysiaczek.
Słuchaj, kupimy tysiaczka.
Tiki, tiki, tiki.
Kupimy za tysiaczka. Będzie miała... Nie ma prawa jazdy, ale dostanie swój pierwszy samochód. To nawet ja nie mam samochodu.
Czy, a, ej, Ola, ale tak, tak szybko licząc, nie?
Tak.
Ja się, ja się mogę nie znać, nie? Ale potrzebujesz tysiaka.
Tak.
Dostajesz dziesięć za każde, czyli musisz wykonać takich transakcji sto.
Tak. Ale...
Razy pięć sekund to jest pięćset sekund, tak?
Tak.
Dzieląc to przez sześćdziesiąt sekund, to jest osiem i pół minuty sprzedawania.
Kurde, chciałabym tyle zarabiać.
A możesz pieniądze kupić razy dwa po lewej i będą to cztery minuty.
Mogę, ale zaraz będę mogła je może mieć za, za free, bo będę tyle w grze siedziała. Hmm? Hmm.
He?
No bo...
Musiałabyś w grze siedzieć jeszcze długo, bo masz trzydzieści, dopiero potrzebujesz sto.
Kurde, faktycznie.
A stakuje się z Game Passem, czyli możesz kupić tego Game Passa i potem kupić jeszcze tamto za sto.
No dobra, niech ci będzie. No ale to jest dwieście bobu.
No nie wydajesz często Bobux, Ola, no.
<laughs> Na dziewczynę. O Boże.
No. A może przyspiesz po prostu.
No i co?
Jak zrobisz upgrade, to nie będzie dobrze?
No będzie, to bym chciała kupić.
A, pół sekundy tylko. Eee.
Aha, to dobrze wydane pieniądze.
A, a może ta druga opcja bardziej się opłaca?
No ale ona jest za tysiąc. Aha, to.
Nie, ta druga opcja tu, że zwiększyć się tylko po ile?
Per sale.
Tylko na ile by się zwiększyło?
No nie wiem, zaraz zobaczymy.
Na jedenaście? Stawiam, że na jedenaście się zwiększy.
Zaraz zobaczymy. Poczekaj, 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 poczekaj. Zróbmy. O!
Wow! Giga, bo teraz po czterdzieści sprzedajesz.
Dobra, dobra. Dobra, jest okej.
Czyli to się opłaca tobie.
No ale poczekaj.
To jeszcze raz możesz zupgrade'ować.
Ale ja kupiłam przecież razy dwa.
Kupiłaś, kupiłaś, no dostajesz już czterdzieści, zobacz.
A, dobra, nie umiem liczyć, to dlatego.
No, no, no i teraz możesz kupić to za dwieście i może znowu będzie czterysta. No się za...
Dobra, dobra, zrobimy to.
No, no, dobra, jeszcze raz.
Dobra, teraz robimy to.
pięćdziesiąt!
Dobra, Krystian, zaraz, patrz, już praktycznie mamy na samochód, widzisz to?
Ola. No, prawie. Totalnie, ale już stówkę zarabiasz, zobacz, za każdym razem. Znowu robisz upgrade?
A powinnam?
Za ile jest kolejny upgrade?
No, za pięćset. Za pięćset jest kolejny.
No, mogłabyś dostawać wtedy dwie stówki.
Dobra, dobra, ale drogo lemoniadę.
Czyli w sumie wyjdzie ci na to samo w teorii.
Dobra, robimy teraz to.
O, pokczam. Czyli widzisz, tu nie trzeba aż tyle czasu spędzać, można to fajnie upgrade'ować.
Wow!
Dobrze jest, dobrze jest.
Kupimy to. Pytanie tylko, czy chcemy jej kupić tylko ten za tysiąc?
Kozacko.
No chyba tak, nie? Nie chcę.
No to, to już twoje pytanie. Ja też nie wiem, jak działa twój pracownik. Czy twój pracownik też sprzedaje za tyle, co ty? I bo wtedy co pięć, co cztery i pół sekundy ty sprzedajesz i on sprzedaje.
Dobra, spra- sprawdźmy. O.
Dobra, poczekaj, nie sprzedawaj.
No nie sprzedaję.
No, musisz poczekać.
O, jest napisane tutaj, że tyle co, co my.
Też za, za dwieście, też za dwieście.
Tak, tak, dobra, to sprzedajemy, zaraz będziemy mieli na samochód.
To teraz możesz jeszcze kolejny upgrade zrobić, to jeszcze szybciej będzie. Za tysiaczka.
Wow!
Nie, nie, to to się nie opłaca. Za tysiaczka bardziej się opłaca.
Cii, nie wiem, o co ci chodzi, nie wiem, o co ci chodzi.
I uwaga, upgrade.
Wow! Dobra.
O, Ola, ile dostajesz teraz? pięćset.
Dobra, mamy na samochód, ale to nie... Dobra, kupimy jej lepszy niż...
Upgrade'uj, upgrade'uj, upgrade'uj. Upgrade, za ile kolejny?
Poczekaj.
No, kolejny za pięć tysięcy.
Ale, ale ja nie wiem, który...
Tysiaczek.
Ja nie wiem, za ile był kolejny samochód, nie ten najtańszy, tylko ten drugi.
dziesięć tysięcy.
Dobra, dobra, dobra. To kupimy.
To musisz jeszcze jeden upgrade kupić.
Który? Ten?
Ten, no.
A.
Czekaj chwilę. Teraz.
Dobra. <laughs> Dobra!
Dobra, i teraz powinnaś dwa tysiące chyba dostawać. No, dwa tysiące dostajesz.
Wow!
Zobacz, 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 zobacz. Widzisz, ile teraz mogłabyś czekoladek kupić?
No, ale słuchaj, to nie o to chodzi. Nie o to chodzi.
No dobra, możesz już iść, bo on sprzeda.
Dobra, idziemy to sprzedać.
Te, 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 te.
Wiu, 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 wiu.
Ale cisz nie rób tak, bo pod spódniczkę je zrobisz.
A ja pod spódniczką mam spodenki.
O nie!
Haha! Oszukałam system.
A poczekaj, a w sumie to będziesz mogła chyba dwa kupić w międzyczasie.
<laughs> Co dwa sa-
No zobacz, już masz prawie dwadzieścia.
Ale to ty chcesz, żebym ja dwa samochody kupiła?
Dwa, dwa po dziesięć. I, i możesz drugi kupić. I pyk.
Drugi dla mnie. <laughs>
No i dobra. <laughs>
Będę przyjeżdżać tym samochodem do szkoły, bo mam tak, tak daleko.
Tak, tak naprawdę pospawaliśmy je tylko.
Wiesz, że ten dom to jest moja, to jest szkoła, nie?
Nice. A obok jest salon samochodowy.
Tak, tak, dobra, idziemy.
No.
Słuchaj, baby, mam dla ciebie samochód.
Baby.
<clears throat> Zgadnij, kto dziś wróci do domu swoim nowym samochodem! <laughs>
Co masz na myśli?
Przekazuję kluczyki do samochodu.
Nowa Honda Civic? Nie mogę się doczekać, kiedy pokażę to innym w szkole. Chodźmy do yy, galerii po szkole.
Galerii. Okej, czyli randka w galerii.
Randka w galerii.
Okej. O mój Boże, będziemy musieli kupić galerię.
A. O, zwiększy ci zarobek razy dwa, jak kupisz tego, jak kupisz galerię. No sprzedaj facetom temu bekonowi i ulepsz od razu.
To mam sprzedać i co? I to kupić?
No i ulepsz po lewej, no. No i heja. I już za dwa i pół tysiąca sprzedajesz.
<coughs> Boże!
Zobacz, ile już pieniędzów masz. No, tam musisz pogadać.
mm, mm, ale myślę, że ja myślę, że nie będzie tyle pieniędzów jeszcze, wiesz?
Co ty robisz?
Dobra.
No nie wiem.
<clears throat> Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, w czym mogę ci pomóc?
E, tak, e, chciałabym, chciałabym kupić tą piękną galerię.
Naprawdę? Wątpię, czy możesz na to sobie po, jakby, czy stać cię na to, biorąc pod uwagę, że jesteś bardzo młoda.
To dalej ty, to dalej ty, Krystian.
A, to ja, <laughs> przepraszam.
<laughs>
E, ale nie będę oceniał. E, sprzedaż tego e, budynku za sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Okej.
Przekaż mi kwotę i jest twoje.
Okej.
Dobra.
Dobra.
Idziesz, ulepszasz jeszcze raz i zaraz to masz. Jeszcze jeden upgrade'ik.
Dobra, Krystian.
W sumie to możesz też ten upgrade'ik po prawej kupić, bo on jest tylko za pięćset. Za tysiąc, za tysiąc pięćset, no i już.
O! Max!
No, wymaksowane. I teraz będziesz miała szybciutko klientów, to jest już za sto tysięcy.
O, to się... Dobra, dobra.
Zobacz, zobacz. siedemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery, pyk, sto.
Wow! Pana to, praktycznie już mamy galerię.
No, praktycznie już kupujesz galerię.
Dobra, dobra.
Jeszcze, jeszcze jego klient, twój klient już możesz iść. I pyk.
Idę, idę.
Zobacz w ogóle, jak zdrowie ci wzrosło na dwieście pięćdziesiąt dziewięć procent.
To znaczy, że mnie kocha na dwieście pięćdziesiąt dziewięć procent.
Tak. Ogromna miłość.
Dobra, kupujemy. Proszę, to jest...
Dobra, to sto pięćdziesiąt tysięcy.
Tak, tak.
Przyjemność robienia z tobą biznesu. O, deko-, dekoruj.
Jeszcze musimy udekorować. Okej.
O.
Jak się dek...
O. A wszystko możesz kupić.
O Boże, to będzie tajkun!
Wszystko możesz kupić. Nie, no to, to jest pięć opcji.
Aha, na razie.
Kupujesz, kupujesz tyle, ile cię stać.
Oh, will you be my Valentine?
O, napisz list miłosny. Ola, narysuj coś. A, możesz pisać coś.
Och.
No, dawaj.
Napiszemy tak. Moja ukochana dziewczyno. Nie, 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 nie.
Nice. Enter.
Nie, nie da się enter, dobra. Więc spacja.
A.
Chciałabym ci powiedzieć ci, że jesteś moją ukochaną
Mm. Nom.
dziewczyną.
W ogóle spójrz po prawo, jak procenty lecą. Każda litera to jeden procent.
O mój Boże! Dobra! Jedziemy!
<laughs> Tak czułem, że tak się to skończy, że jak zobaczysz, że jeden procent.
<laughs> Dobra!
<laughs>
O Jezus, nie da się przyjść. O, to jest wszystko, to jest max.
No to finish. Ty mnie wciąż za to winisz.
Poczekaj, poczekaj. <clears throat> Love key. Ko... Nie, nie zmieści się, poczekaj.
Mhm.
<clears throat>
Mhm.
Love.
Mhm.
Love.
Lopki.
Love. <laughs> Key.
Lobster.
Love key. Konewka. K.
Konewla.
Kurde, chciałam jeszcze serduszko, nie zmieści się.
No i finish.
Dobra. <clears throat> Piękne.
O, pogadaj z dziewczyną.
Dobra, słuchaj.
Kurde. Ulepsz sobie od razu stanowisko. Nie wiadomo, czy jeszcze coś się nie trafi. Czy nie będziesz musiała kupić salonu z samochodami.
Ta, albo wszystkie domy w okolicy.
O, dobra, max.
Max. No i nice.
Okej, idziemy, idziemy. <clears throat> Moja ukochana dziewczyno.
Uwaga.
E, a to ty mówisz, Krystian.
E, hej, kochanie.
Cześć, kochanie. Czy jesteś gotowa iść do galerii?
Tak, jestem gotowa.
Dobra, idziemy.
O.
A myślałam, że razem idziemy.
Nie no, musisz tam ją spotkać.
Okej, to ona się teleportuje, rozumiem.
To takie, no przy okazji mam pół miliona.
<laughs> Myślę, że to dlatego mnie kocha.
Takie tam.
Myślę, że procent miłości powinien wzrosnąć wraz z ilością moich pieniędzy w tej grze.
Tak. Ona tu jest? O, jest!
O, okej. <clears throat> Okay.
Znaczy będziesz moją walentynką.
Niespodzianka!
Zdziwienie.
<laughs> Kochanie, czy będziesz moją walentynką?
Tak!
Jezu, udało się!
O, siedemset pięćdziesiąt procent.
O, piękne. Nie.
O,
Wiesz co? Udajmy się tam, gdzie jest czekolada i mi się jest więcej tych literków, cyferków.
sto.
<laughs>
sto. Tam dwa zera widzę. Jak przymknę, przymrużę oczy i przekręcę je na bok, to tak.
Jak zamknę prawe oko i przymknę lewe, to ja tam widzę milion.
Tak! No. Aż te białe, też te żółte napisy po prawej znikają.